Cześć! Dzisiaj zrobię bardzo proste i szybkie ciasto na zimno, piña colada. Potrzebujemy 3 galaretki piña colada, dwie dajemy do masy i jedną na wierzch. Można je kupić w markecie Auchan. Oraz dwie białe czekolady, czyli 200 gram, garść wiórków kokosowych, śmietankę 30%, 500 ml i wodę do galaretki, jedną szklankę i 3/4 drugiej. Potrzebujemy tortownicę. Ja mam taką o średnicy 24 cm. Dno wyłożę folią spożywczą. W ten sposób. Zaczynamy od rozpuszczenia galaretek. Potrzebujemy jedną szklankę i 3/4 gorącej wody. Wsypuję obie galaretki i mieszam do rozpuszczenia. Mają one taki fajny, biały, mleczny kolor. Obie białe czekolady łamiemy w kostki. I połamaną czekoladę dodajemy do rozpuszczonej galaretki. W gorącej galaretce czekolada powinna się szybko rozpuścić. I gdy czekolada się całkowicie rozpuści, odstawiamy w zimne miejsce. W tym czasie, gdy galaretka się chłodzi w lodówce, możemy już ubić śmietankę. Przypominam, pół litra 30% śmietanki. I ubijamy na sztywno. Zimną galaretkę z czekoladą dodam teraz do ubitej śmietany. I chwilę będę miksować, aż składniki się połączą.
Ja nie wyłożyłam dna formy, ale jeśli chcecie, można wyłożyć biszkoptami albo nawet upiec biszkopt domowy. I wstawiamy ciasto do lodówki. Piankę poleję także galaretką. Potrzebuję jedną szklankę i 1/4 gorącej wody. Wsypuję galaretkę i dokładnie mieszam. Następnie odłożę galaretkę w chłodne miejsce i gdy będzie zimna, wyleję ją na ciasto. Zimną galaretkę wylewam na zastygnięte ciasto. I ponownie chowam je do lodówki. Gdy galaretka już troszkę zastygła, czyli po jakichś 10 minutach, posypuję ciasto wiórkami kokosowymi. I gotowe! Minimum pracy, a super efekt. Dziękuję bardzo za oglądanie. Będzie mi miło, jeśli zostawicie łapki w górę. A jeśli jesteście pierwszy raz, zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję, do zobaczenia.